Typowo na luzie, zaczynam tu zwrotkę, non stop postęp, typowy tak zwany progres. Co jest? Biorę swoje tonie, ich troje, blant płonie, pocą się dłonie, luźne nastroje. Wciąż melanżyk, buda blanty, bloki i ławki, zapach trawki, koleżanki, rapsy na słuchawki, Nike Air Maxy, kruszone kwiatki, nigdy nie zabraknie gandzi. Kajdany, zagramy, system jest przejebany, chuj stawiany, ja wciąż zrelaksowany. Mocna ekipa jak jebnięcie Tysonika, do młodego flow nie ma tutaj zawodnika. Ci co czają cokolwiek, biją piątkę z ziomkiem. Przy Bronxie konkret, a nie co piątek. To nie aplikacja zjebanego Facebooka. Zapierdol bucha i posłuchaj, typowy luzak. Wakacyjny klimat, gdy płonie blunt, to zabójcza broń. <laughs> Forrest Gump, jeszcze forsę mam, by lecieć z melanżem. Jebnę warkę, w końcu kurwa są wakacje. Wakacyjny klimat, gdy płonie blunt, to zabójcza broń. <laughs> Forrest Gump, jeszcze forsę mam, by lecieć z melanżem. Jebnę warkę, w końcu kurwa są wakacje.
Dodaj do wódki lodu, dziś nie wracam do domu. Chuj z tą ciszą nocną, uprzedź sąsiadów z bloku. Jaki spokój, tego nie ma w tej ekipie. Tu chill out przy splifie, jak twój dziadek przy melisie. Na epkach, na płycie, wolność w każdym rymie. Kołątaja z tego słynie, wszyscy zanurzeni w dymie. Jestem młody, łapię każdą chwilę. THC i promile, mam radochę, że tu żyję. Typowo na luzie, plener przy naturze. W klubie się odurzę, domówka też to lubię. Noc na osiedlu, grill, te sprawy. Mój widok to Puławy, patrzę na nie nastukany przez różowe okulary.
2, 4.
Krajobraz piękny mamy i bez nich nie jest szary. Optymizmem przesiąkami, jesteś swój.
Pewnie.
Wbijaj z nami, zapraszamy. Wiecznie carpe diem, jak umrzeć to losami. Osiedle nocą, nocą osiedle.
Błoi! Z browarkiem w ręce my.
Tworzymy legendę.
Nie wstydzę się, skąd jestem.
Tu bije moje serce, wers za wersem.
Fruwamy po mieście.
Nie ćpaj więcej.
Gościu zero comprende.
Wejdź na serwer.
I wrzuć to w Wikipedię.
6, 12, 16 wers kminisz?
Lepszy dens na bicie od pieprzonej baleriny.
Jak płynie alko.
To w hektolitrach zalana Lubelszczyzna.
W telewizji pieprzą. Taka bibka.
Nie jeden z martwych wstał.
Tylko czysta, aż przelewa się w kieliszkach.
Widać z bliska.
Płyniemy jak Wisła.
Chill out na pyskach, jak na hawajskich wyspach.
Bawimy się wciąż.
Choć nie jesteśmy
My w Holandii 40% zmiata.
jak rozpędzone Audi.